Biblioteka Publiczna Miasta i Gminy Krosno Odrzańskie zaprasza osoby 50+ na bezpłatne zajęcia z obsługi komputera oraz internetu w ramach projektu Polska Cyfrowa Równych Szans. Jego głównym celem jest przeciwdziałanie wykluczeniu cyfrowemu osób z pokolenia 50+.
W ubiegłym roku dostaliśmy certyfikat Biblioteka Miejscem Przyjaznym dla Seniorów, a od chyba 2 czy 3 lata już organizujemy zajęcia dla osób w wieku 50+. Te zajęcia mają za zadanie przede wszystkim zapobieganie wykluczeniu zawodowemu, cyfrowemu. Bardzo często to jest tak, że te osoby nie pracują już zawodowo, ich rodziny są zajęte wychowywaniem dzieci, pracą zawodową i właściwie te osoby są pozostawione same sobie, mają miejsce w bibliotece, gdzie mogą się spotykać.
Na rzecz włączenia dorosłych w cyfrowy świat działają animatorzy, wolontariusze na terenie całej Polski, tak zwani latarnicy Polski Cyfrowej. Jednym z takich latarników działających na terenie gminy Krosno Odrzańskie jest Alicja Sztandera, z którą to w celu realizacji zajęć komputerowych Krośnieńska Biblioteka podjęła współpracę.
Ostatnie zajęcia, które były w piątek, okazały się takim strzałem w dziesiątkę, ponieważ sporo osób jest zainteresowane takim kursem. Co prawda ten kurs może najlepiej byłby, to znaczy najbardziej przeznaczony jest dla osób, które już co nieco z komputerem miały do czynienia, ale radzą sobie świetnie, było 14 osób. My mamy tutaj tylko 5 stanowisk w czytelni, które możemy wykorzystać, dlatego osoby, które chcą uczestniczyć w tych zajęciach, musiałyby mieć jeszcze własny sprzęt, żeby na nim można było pracować.
Następne spotkanie odbędzie się 9 maja o godzinie 17.
Bo podzielimy na dwie grupy, żebyśmy mogli się zmieścić, dlatego że my nie mamy dużych pomieszczeń. A poza tym mi się wydaje, że w takim mniejszym gronie ta nauka jest fajniejsza taka, bo wtedy można się więcej nauczyć. Poza tym mamy możliwość również od maja szkolenia komputerowego w ramach zupełnie innego programu.
Zajęcia będą prowadzone w ramach przygotowanego już i zatwierdzonego planu rozwoju biblioteki. W celu jego opracowania pracownicy jednostki przeprowadzili wśród czytelników ankietę dotyczącą ich oczekiwań.
I okazało się, że w związku z tym, że my mamy takie duże bezrobocie tutaj w naszej gminie, są osoby zainteresowane i nauką korzystania z komputera, z internetu, a także językiem niemieckim. Tak nam wyszło z ankiety. Z przebadanych osób najwięcej było kobiet w wieku od 25 do 50 lat z wykształceniem średnim, które zamieszkują najczęściej na wsi i właśnie te osoby chciały kurs komputerowy zaawansowany i język niemiecki.
Szczegóły dotyczące terminu i programu zajęć uzyskać można, odwiedzając bibliotekę lub dzwoniąc pod numer 68 383 50 26.